Cześć. Na wstępie zaznaczę, że ten odcinek nie powstaje po to, żeby się chwalić, no bo nie mam po prostu takiej potrzeby. Ten kanał to forma dziennika inwestycyjnego i to nie moja wina, że zaczęło go oglądać tyle osób. Chciałbym przy okazji pokazać, że nieruchomości to nie jest jedyna inwestycja przynosząca stały dochód, powiedzmy pasywny, a do inwestowania dywidendowego wystarczy nawet 50 zł miesięcznie, chociaż efekty wtedy nie będą spektakularne. Oprócz tego wydaje mi się, że moja historia jest dowodem na to, że warto wyleczyć się z nadmiernej konsumpcji i nie poddawać się za szybko w dążeniu do celów, no bo sam zaczynałem inwestowanie właściwie od pieniędzy, które ludzie bez problemu miesięcznie wydają na papierosy i alkohol, a po 4 latach, również dzięki motywacji płynącej z patrzenia, jak raz zarobione pieniądze dla mnie pracują, no doszedłem do pół miliona kapitału. I to mówię tutaj o czasach jeszcze przed tym, jak ten kanał zaczął w ogóle generować jakiekolwiek dochody. Jeżeli jesteś nowym widzem, to szybko wspomnę, że dywidenda to część zysku, którą spółka wypłaca swoim akcjonariuszom. Wystarczy więc samo posiadanie akcji firmy, aby stać się jej współwłaścicielem i mieć prawo do otrzymywania dywidend, chociaż nie każda spółka giełdowa wypłaca dywidendy. W tej chwili, kiedy idę przez miasto i mijam stację Orlenu, punkty PZU, oddziały banku PKO, ekrany, które wyświetlają reklamy i naprawdę wiele innych miejsc, produktów i usług, to mam poczucie, że to wszystko pracuje również dla mnie i dostanę z tego część zysku odpowiadającą części akcji, jakie posiadam. To przy pewnej skali daje naprawdę spore poczucie spokoju i niezależności i ostatecznie to nie same pieniądze, a właśnie wolność, spokój i niezależność są tutaj celem. W tym odcinku pokażę, jak kwoty dywidend kształtowały się u mnie rok po roku, które spółki wypłaciły ich najwięcej, no i opowiem trochę ogólnie o swoim portfelu i tej strategii inwestycyjnej. Ja swoje akcje dywidendowe i ETF-y kupuję od dłuższego czasu przez konto w XTB. Ta firma to partner kanału, ale konto polecam dlatego, że to chyba po prostu najlepsze rozwiązanie w Polsce. Nie płacimy tu prowizji za zakupy i sprzedaż do 100 tysięcy euro miesięcznego obrotu, a XTB znacząco ułatwia rozliczenia podatków, generując PIT 8C i raporty podatkowe. Link zostawiam w opisie i jak zwykle bardzo dziękuję za wsparcie. Ja sam na początku głównie skupiłem się na polskich spółkach dywidendowych, bo po zdobyciu odpowiedniej wiedzy możemy mówić w tym przypadku o takim prawdziwym zysku pasywnym. Dywidenda wpływa na nasze konto, a my tego nie musimy nawet rozliczać, bo podatek od dywidend z polskich spółek pobierany jest automatycznie. Taki portfel dywidendowy trzeba doglądać, ale dla mnie to dużo przyjemniejsze niż wizja remontów i szukania odpowiednich lokatorów w branży nieruchomości. No ale wiadomo, co kto woli. Jeszcze może z poczucia odpowiedzialności dodam, że strategia inwestowania dywidendowego nie będzie prawdopodobnie odpowiednia, jeżeli nie miałeś czy nie miałaś nic wspólnego z giełdą. Tego po prostu trzeba się na spokojnie nauczyć. Dla zupełnie początkujących polecam moją serię filmów, w której co miesiąc inwestuję 500 zł i tam pokazuję taką, myślę, że odpowiedzialną, spokojną strategię, dzięki której przede wszystkim nie stracisz swojego kapitału, no i dasz sobie czas na naukę.
Wtedy dopiero podejmiesz świadomą decyzję, czy chcesz zostać przy tej spokojnej, ale skutecznej strategii, czy właśnie wejść trochę głębiej w ten świat inwestycji i na przykład właśnie zacząć inwestować dywidendowo. Podkreślam, że ja nie zachęcam Was do robienia tego, co ja, bo być może macie inną sytuację życiową i na przykład dużo mniej czasu na naukę, ale generalnie chcę zachęcić Was do jakiejkolwiek formy lokowania swoich oszczędności. Znalazłem ostatnio obrazek, który świetnie obrazuje całą sytuację i jest na nim napisane, że niezatrudnianie swoich pieniędzy do pracy to trochę tak, jakbyś grał w Monopoly i nie kupował po drodze żadnych aktywów, no a po kolejnym przekroczeniu startu i zgarnięciu tej premii za przekroczenie startu oddawał czy oddawała wszystkie swoje pieniądze graczom, którzy kupowali te miasta i nieruchomości. To jest banalny, ale no serio bardzo trafny obraz tego, jak świat finansów rzeczywiście działa. Taki przeciętny i typowy człowiek w Polsce i przez te słowa przeciętny i typowy nie rozumiem nic złego, ale no jak się rozejrzycie po ulicy, no to raczej to wygląda niestety tak, że dana osoba zapieprza w pracy przez miesiąc, no a później z przymusu albo z własnej woli oddaje te pieniądze przedsiębiorcom, którzy sprzedają jakieś produkty. No wiadomo, że trzeba tam zapłacić za prąd, mieć co jeść, no ale jednak my w Polsce zaczynamy mieć coraz większe te nadwyżki kapitału, no i nie do końca, wydaje mi się, wydajemy je racjonalnie. Umówmy się może tak, że ja w opisie i komentarzu tego filmu zostawię moje odcinki, z których będzie można wyłapać sporo praktycznej wiedzy na temat inwestowania dywidendowego, no bo w tym odcinku pozwolę sobie bardziej poopowiadać. Zachęcam więc do pójścia na spacer, siłownię, posprzątania mieszkania czy słuchania sobie tego przed snem lub w autobusie. Zacznijmy może od tego, że faktycznie w tym roku otrzymałem już niecałe 28 tysięcy złotych z samych dywidend. No to już spora kwota i na przykład w całości pokrywa mi raty kredytu hipotecznego. Za kilka lat te kwoty będą zbliżać się do poziomu, który jest mi potrzebny do takiego podstawowego utrzymania, a więc właściwie no to będzie już taka pełna niezależność od pracy, polityków czy w ogóle kogokolwiek. No i tak szczerze, jestem po prostu sobie wdzięczny, że zacząłem te 5 lat temu realizować swój pomysł, a wszystko zaczęło się od trafienia na podobny filmik. Oczywiście to 5 lat to w inwestycjach jest dosyć krótko i bardzo się temu wszystkiemu poświęciłem, więc z pewną dozą szczęścia udało mi się przez ten czas ponadprzeciętnie zwiększyć zarobki, ale tak jak kiedyś mówiłem, nawet gdybym dzisiaj pokazał tu 12 czy nie wiem 14 tysięcy złotych z dywidend, to dalej byłbym tak samo zadowolony, no bo najfajniejsza jest dla mnie tutaj sama droga i ta świadomość, że za rok ten kolejny słupek prawdopodobnie będzie wyższy. Mi to po prostu sprawia frajdę, więc nie ma znaczenia, czy na osiągnięcie celu, jakim obecnie jest 100 tysięcy złotych z dywidend rocznie, będę czekał 3 czy 10 lat. Czasami pod moimi filmami pojawia się pytanie, co się stanie, kiedy jakaś firma zbankrutuje w naszym portfelu.
No, zwykle po prostu nic wielkiego, bo portfel zbudowany z 15 czy 20 spółek nie odczuje tego w przesadny sposób, a mówię to już jako praktyk w tej kwestii, no bo miałem taki jeden przypadek. Co prawda, widząc niepokojące sygnały, sprzedałem tę spółkę przed zawieszeniem notowań akcji, no ale ciągle to była strata. No ale tak serio, nawet jakbym stracił wszystko, to i tak ten cały portfel spokojnie by sobie z tym w dłuższym terminie poradził. Trzeba oczywiście nauczyć się odpowiedzialnie wybierać nasze inwestycje, aby minimalizować ryzyko bankructwa, stawiając na podmioty, które regularnie zwiększają przychody i zyski oraz są mocno osadzone w swoim rynku. To, co chyba najbardziej chcę przekazać w tych moich nagraniach, to jest myśl, że warto się uczyć, rozwijać i starać się coraz więcej zarabiać. Nie po to, żeby kupić sobie drogie ubrania czy ładny samochód, bo to trochę takie błędne koło, a po to, żeby w pewnym momencie zapewnić sobie całkowitą wolność finansową, którą ja definiuję jako moment, w którym możesz w dowolnej chwili i w każdej sytuacji wstać i wyjść oraz powiedzieć dowolnemu człowiekowi, żeby chociaż chyba lepiej zachować klasę i być kulturalnym. No i w Polsce od jakiegoś czasu, myślę, że tak od około 2013 roku, taka droga jest autentycznie możliwa. Mówię o tym 2013, bo wtedy chyba zaczynało się rodzić to rentierstwo oparte na nieruchomościach, a teraz już jest mnóstwo innych możliwości i jeżeli masz nadwyżki finansowe, to warto to wykorzystać. Jeżeli nie kręci cię taki cel oparty na egoizmie, chociaż w sumie powinien, to mam w zanadrzu jeszcze głębszy cel. Jako naród doświadczyliśmy przez ostatnie 200 lat tak dużo nieszczęść, wojen i eksterminacji ludności i tak dużo pokoleń poświęciło całe swoje życie, abyśmy dzisiaj mieli naprawdę fajne czasy, gdzie stać nas, żeby edukować dzieci, wyjechać na urlop, próbować nowych rzeczy, że szkoda byłoby to po prostu zmarnować. I tak jak w Wiedźminie dużą rolę odegrało przeznaczenie, tak te nasze pokolenia, oprócz dobrej zabawy w życiu, bo to jest ważne, powinny gdzieś tam u podstawy realizować to zadanie budowania silnego kraju i społeczeństwa, które dostaliśmy w spadku od tamtych pokoleń. Czuję się trochę jak Martin Luther King, ale chyba odwaliło mi po 30 i o ile przez ostatnie lata byłem dosyć egoistycznie nastawiony do życia, tak teraz trochę marzy mi się, żebym będąc starym dziadem miał takie przeświadczenie, że dołożyłem cegiełkę do tego, że na tym kawałku kulki fruwającej w kosmosie żyje się całkiem fajnie. Już kiedyś o tym wspominałem, ale no ja zacząłem inwestować dokładnie 5 lat temu we wrześniu 2019 roku i prawie od razu dostałem w mordę pandemią i mój portfel spadł o 30%.
Każdy prędzej czy później będzie musiał doświadczyć tych niezbyt przyjemnych emocji, ale za przetrwanie takich kryzysów często dostajemy dużą nagrodę w postaci kolejnej hossy, szczególnie jeżeli jesteśmy na tyle przekonani do swoich akcji, że jesteśmy w stanie kupować je podczas spadków i wszechobecnego strachu. No, w każdym razie w maju 2020 roku dostałem swoją pierwszą dywidendę i sama ta idea, że ja raz zarabiam pieniądze, inwestuję je, a później co roku, być może nawet do końca życia, zbieram tego plony, tak mnie zmotywowała do działania, że autentycznie przez 3 lata pracowałem 7 dni w tygodniu, jeszcze na boku ucząc się tego inwestowania. Po czasie to chyba nie polecam takiego modus operandi i zdrowie jest rozłożyć wszystko w czasie, no ale też nie ukrywam, że sukces w jakiejkolwiek dziedzinie będzie wymagał sporych poświęceń i trudności, no nie ma się co oszukiwać. U mnie też oczywiście była ta ciemna strona, no i oprócz stresu i ciągłego zmęczenia było to prawie całkowite zaniedbanie życia towarzyskiego. No co mam powiedzieć, życie to faktycznie jest sztuka wyborów, ja swoich nie żałuję, no a teraz staram się już naprawiać te zaniedbane aspekty. Dobra, ale to nie miała być moja psychoanaliza. W 2020 roku otrzymałem na swoje konto 1175 zł z tytułu dywidend ze spółek, które w większości trzymam do dzisiaj, takich jak Asseco Poland, Dom Development, GPW, czyli Giełda Papierów Wartościowych, Odlewnie Polskie i Interrao LT. Tę ostatnią w pewnym momencie sprzedałem, a firma już nie jest notowana na giełdzie, ale to dłuższa historia i to właśnie o tej spółce wspominałem w kontekście bankructwa. 2021 rok to już coraz bardziej rozbudowany portfel i nagroda w postaci wysokich dywidend za odważne kupowanie akcji w dołkach covidowych. W 2021 roku otrzymałem 8773 zł i wtedy zrozumiałem, że to faktycznie jest jedna z metod osiągnięcia niezależności i rentierstwa. Wtedy założyłem sobie, że będę starał się przy pomocy dopłat i organicznego wzrostu wypłacanych przez spółki dywidend zwiększać kwotę tych wpływów o 50% co roku. W 2022 się to udało i mimo wybuchu wojny otrzymałem 13 tysięcy złotych, a dramatyczne spadki na polskiej giełdzie znowu okazały się być okazją. Tę drugą bessę zniosłem już dużo lepiej niż pierwszą, więc chyba z czasem człowiek się przyzwyczaja. Im lepiej rozumie się rynek akcji i to, dlaczego on od zawsze rośnie w długim terminie, tym łatwiej też przetrwać spadki bez wykonywania jakichś głupich ruchów. 2023 rok to kolejny wzrost dywidend o 60% i 21 500 zł netto.
No, 2024 okazał się nie być już tak udany, bo wzrost rok do roku to tylko 30%, ale będę starał się wrócić do mojego pierwotnego założenia i w przyszłym roku w odcinku dowieść około 42 tysięcy złotych. Przy okazji musicie wiedzieć, że ten portfel już bez żadnych dopłat, tylko i wyłącznie reinwestując dywidendy, rósłby sam z siebie całkiem szybko, więc teoretycznie mógłbym wydawać wszystko, co zarabiam, a te inwestycje w tle i tak zrobiłyby ze mnie milionera w dłuższym terminie. No i to kolejny powód, dlaczego warto zacząć to robić, nawet jeśli w pewnym momencie postanowiłbyś czy postanowiła przestać. Czasami, chociaż coraz rzadziej dostaję komentarz, że co mi z tych 7% dywidend, jak inflacja to wszystko zjada. No i te osoby zapominają o bardzo ważnym aspekcie posiadania akcji. No i właśnie tutaj przypomnę, że jeżeli nauczymy się dobrze selekcjonować spółki, to same dywidendy są tylko ułamkiem ze wzrostu całego portfela. Mój portfel wygenerował w tym momencie 201 tysięcy złotych zysku, z czego 70 tysięcy to są dywidendy, a 130 tysięcy złotych to wzrost cen akcji, więc dywidendy to tylko taki przyjemny, motywujący dodatek, a przede wszystkim powinniśmy skupić się na wyborze dobrych, regularnie zwiększających wyniki spółek, działających na perspektywicznych rynkach lub mających przewagi konkurencyjne. Dywidendy to tylko i wyłącznie pochodna zysków, więc to na wzroście zysków powinniśmy się przede wszystkim skupić i nie zaczynać analizy od wysokości dywidendy, jaką wypłaca spółka. Teraz może pokażę Wam, które spółki w tym roku wypłaciły mi najwyższe dywidendy, ale no nie kopiujcie tego, błagam. Ja w większości te spółki kupowałem dawno temu i niekoniecznie są teraz jakąś wielką okazją. Musicie sami lub same nauczyć się analizować te podmioty, a jeżeli Wam się nie chce, to świetnym wyborem będzie inwestowanie w ETF na akcje z całego świata lub indeks S&P 500. W tym roku na najwyższym stopniu podium staje spółka PZU z kwotą 5600 zł netto, a więc ta dywidenda, która jeszcze nie wpłynęła na moje konto, to będzie taka dodatkowa wypłata w wysokości średniej krajowej za sam fakt posiadania akcji tego ubezpieczyciela. Jak widzicie, to już czwarta wypłata, z czego wcześniejsze też były spore. PZU wypłaciło mi łącznie 14 tysięcy złotych netto dywidend, co pokrywa 34,5% kwoty mojego zakupu. No i nie mam wątpliwości, że jeśli nie zdecyduję się sprzedać PZU, to ten zakup zwróci mi się w pewnym momencie w 100%. A więc zwróci mi się z dywidend, no i cały czas będę posiadał te akcje. No trzeba też uczciwie powiedzieć, że mam bardzo niską cenę zakupu, bo kupowałem sporo tych akcji w pandemii i później po ataku Rosji na Ukrainę. I średnia cena moich akcji PZU to 28 zł i 73 grosze, a obecna cena wynosi ponad 41 zł. Druga największa wypłata i srebrny medal trafia do spółki Kęty, która dostarczy kwotę 4200 zł. Grupy Kęty nie mam tak długo jak PZU, więc ta historia dywidend też wygląda biednie, Ale no nie mam wątpliwości, że te słupki będą pojawiać się co roku, bo jest to jedna z najlepszych i przy okazji najbardziej przewidywalnych firm dywidendowych na GPW i sam modlę się o spadki na tej spółce, żeby ją jeszcze dokupić. Grupa Kęty po dwóch wypłatach zwróciła się aż w 21%, no i też nie mam wątpliwości, że obecnie posiadane akcje zostaną w pewnym momencie spłacone z samych dywidend. Na ostatnim miejscu podium ląduje bank Pekao SA. Jak pewnie wiecie, banki w czasie wysokich stóp procentowych mają prawdziwe Eldorado, a ja na realizację tego scenariusza czekałem od 2020 roku, kupując właśnie wtedy akcje Pekao SA. Z tego podmiotu otrzymałem 3600 zł dywidendy netto, co stanowi aż 25% mojej kwoty zakupu. Czasami zdarzają się komentarze, że po co te akcje i dywidendy, jak można trzymać kasę na 7% lokatach. No i tutaj bardzo dobrze to widać. Niedługo spadną stopy procentowe, lokaty będą płacić coraz mniej, a przy akcjach kupionych za dobrą cenę i cierpliwie przechowywanych ta stopa dywidendy może sięgać nawet kilkudziesięciu procent i to nie będzie najprawdopodobniej wypłata jednokrotna, tylko będzie powtarzać się co roku. PKO w tym momencie spłaciło się z samych dywidend w 40%, a wzrost kursu to kolejne 130%. Mogę pokazać jeszcze słupki dywidend ze spółki Asseco Poland, bo to jest firma, której akcje kupiłem niemal dokładnie 5 lat temu na start mojej giełdowej przygody. No i mam do niej sentyment, a również dlatego, że ta spółka działa w moim rodzinnym mieście. Nie powinno się tak robić, bo to już taki typowy home bias, ale trudno. Jestem coraz bardziej dumny z kolekcjonowania tych kolejnych rosnących słupków, bo to no serio jest mega przyjemne uczucie, jak ma się świadomość, że udało się wyznaczyć sobie jakiś cel i tak konsekwentnie go realizować przez 5 lat. No w każdym razie na tym wykresie widzicie, że to już moja piąta rosnąca dywidenda ze spółki Asseco. Wzrost spowodowany był nie tylko moim dokupowaniem akcji, ale też zwiększaniem kwot dywidend przez Asseco Poland. Generalnie to nie jest moja najlepsza inwestycja, no ale jestem na plusie, dostaję te dywidendy, więc jest ok. Piąty raz dywidendę wypłacił mi również deweloper mieszkaniowy Dom Development. Nawet nie wiedziałem, że mam te akcje aż tak długo, ale tutaj też nie mam większych wątpliwości, że te kwoty będą z czasem rosły i podobnie jak w przypadku grupy Kęty, chętnie wykorzystałbym jakieś większe spadki do zwiększenia tej pozycji. Jeszcze standardowo w obronie przed komentarzami, że inwestowanie dywidendowe nie jest optymalne podatkowo, to po pierwsze, można to robić przez emerytalne konta IKE i IKZE, które są zwolnione z podatku Belki i w ogóle go nie zapłacić, wytrzymując do emerytury lub po prostu odroczyć ten podatek, jeżeli będziemy chcieli korzystać z pieniędzy wcześniej. Za dosłownie tydzień lub dwa XTB powinno wprowadzić konto IKE, więc najprawdopodobniej będzie można inwestować i bez podatku Belki, i bez prowizji, a to będzie ogromny napęd w długim terminie.
Po drugie, przeciętny człowiek faktycznie będzie miał lepszą stopę zwrotu, inwestując w ETF na cały świat i sam to polecam, ale mam przypuszczenie, że ten sam człowiek inwestujący dywidendowo ostatecznie zgromadzi więcej kapitału. No i o co mi chodzi z tym dziwnym twierdzeniem? Ano o to, że stopa zwrotu przez pierwsze lata nie będzie mieć zbyt dużego znaczenia, a będą liczyć się dokonywane wpłaty i zwiększanie zarobków. Ja na swoim przykładzie, moich znajomych czy widzów, dostrzegam, że te otrzymywane dywidendy naprawdę realnie motywują i nadają taki prawdziwy cel i sens zarabianiu i rozwijaniu się. Dlatego ja tak często powtarzam, że nawet jeśli miałbym lepszą stopę zwrotu, inwestując w ETF, to miałbym też dużo mniejszy kapitał, bo nie czułbym takiej chęci zwiększania moich dopłat. No i serio, te rosnące z roku na rok słupki dywidend doprowadziły mnie do stanu produktywności, o który sam bym się nigdy nie podejrzewał. Mimo że dużo pracowałem, to całkiem fajnie wspominam ten czas i uważam, że o ile ważne jest, żeby się nie zajechać i nie wypalić, to każdy ambitny człowiek powinien przynajmniej przez jakiś czas tak naprawdę ciężko popracować w kierunku osiągnięcia swojego celu. Tak jak też kiedyś wspominałem, był w moim życiu czas na zabawę, sport, później imprezy, trochę wieczorów przeleżanych przed serialami, ale po tym 25 roku życia stwierdziłem, że póki mam dużo energii, to nadszedł etap, kiedy po prostu mogę <laughs> trochę więcej popracować. Efekt przerósł moje najśmielsze oczekiwania, a u podstaw tego wszystkiego stało faktycznie <laughs> inwestowanie dywidendowe, bo inaczej zatrzymałbym się po prostu na takiej przeciętnej pensji, żeby móc sobie kupić jakieś ubranie, jedzenie i dobrego kompa, bo innego sensu w zarabianiu wtedy nie widziałem. Trzecim punktem przemawiającym za inwestowaniem dywidendowym jest to, że przynajmniej według mnie to jest taka esencja inwestowania. Kupujesz jakiś biznes nie jako spekulant, który chce zarobić na wzroście cen akcji, a jako realny współwłaściciel, który chce, żeby firma się rozwijała, ale również dzieliła częścią zysków. Ja z inwestowaniem w ETF-y czy spółki wzrostowe miałbym taki problem, że prawdopodobnie latami nie skorzystałbym z tych pieniędzy. Znam siebie i wiem, że odkładałbym sprzedaż tych instrumentów w nieskończoność, żeby jeszcze trochę zarobiły i jeszcze trochę urosły. Dywidendy dają mi pewność, że moje inwestycje dają mi korzyść już tu i teraz, a nie dopiero na emeryturze. Ja specjalnie ostatnio przeznaczam dywidendy na takie bieżące wydatki, żeby odczuć wpływ moich inwestycji na życie tu i teraz. Teoretycznie powinno się jak najwięcej inwestować i reinwestować te dywidendy, no ale po kilku latach przy pewnej wielkości portfela, no kto wam zabroni to wydać na dębowe mocne żabki. No i po czwarte, to jest fajna, rozwijająca przygoda. Przez 5 lat mojej kariery poznałem tyle różnych biznesów i zrozumiałem tyle zależności, o których nie miałem pojęcia, że śmiem twierdzić, że moje teraźniejsze czy przyszłe ruchy biznesowe Są lub będą bardziej świadome i przemyślane. Już nie mówiąc o takiej miękkiej wiedzy na temat emocji, błędów poznawczych, która przydaje mi się codziennie. Oczywiście to nie jest jedyny i najlepszy dla każdego sposób inwestowania, ale chciałem wyjaśnić, co ja w nim widzę i że po prostu jest dobrze dopasowany do mojej osobowości. Jeżeli chodzi o kwotę, od której wygenerowane zostało to 28 tysięcy dywidend, to ja ustawiłem widok mojego portfela i on kończy się na dacie ostatniego dnia maja 2024 roku. Mniej więcej wtedy przestałem już tak całkowicie kupować spółki, które były przed wypłatą dywidendy, a kupowałem te, które już wypłaciły. No bo szczerze mówiąc wolę kupować po tym odcięciu dywidendy, jak ta dywidenda nie trzyma już tego kursu akcji w ryzach. To jest oczywiście taki szacunek na oko i na przykład w tym portfelu mam też trochę spółek, które w ogóle nie wypłacają dywidend, no ale jak podzielimy sobie 28 tysięcy na to 365, to wyjdzie około 7,6% netto stopy dywidendy. No jestem z tego mega zadowolony, jak to się utrzyma w dłuższym terminie, to bardzo szybko powinienem dojść do tych 100 tysięcy wypłaconych dywidend w ciągu roku. Ostatni wątek, jaki chciałem poruszyć, to oszczędności i konsumpcja. Ja do tego podszedłem tak, że pierwsze 3 lata to faktycznie było momentami przesadnie mocne oszczędzanie. Telefon z pękniętym ekranem za 400 zł używany przez 4 lata, który zachowałem sobie na pamiątkę i tym podobne dziwactwa. Wszystko dlatego, że kiedyś przeczytałem super radę, żeby kupować sobie rzeczy, na które ma się ochotę, ale dopiero wtedy, kiedy nasze aktywa na nie zarobią. Czyli na przykład droższy telefon kupujesz sobie wtedy, kiedy dywidendy i odsetki od obligacji przekroczą powiedzmy 3000 zł rocznie. Takie podejście gwarantuje, że odsuniesz konsumpcję na zasłużone drugie miejsce, a na pierwszym miejscu postawisz swój własny majątek. Konsumpcja na pierwszym miejscu to po prostu sponsorowanie tego majątku komuś innemu. Swoją drogą dla mnie ten droższy telefon stał się problemem, bo korzystam z niego więcej niż bym chciał, a tamten stary ledwo działał, więc aż tak kompulsywnie po niego nie sięgałem. W ogóle też mimo tego, że stać mnie obecnie na samochód, to trzymam się tej mojej zasady i korzystam sobie cały czas z komunikacji, a na samochód przyjdzie pora, kiedy moje roczne dywidendy zbliżą się do tych 50 czy 60 tysięcy złotych, w zależności od tego, co będę chciał sobie kupić. W razie czego wtedy zapytam i mi coś podpowiecie, bo ja się na tym kompletnie nie znam, ale najchętniej to chciałbym jakiś automat. Ta zasada może i sprawi, że na kilka lat odsuniesz od siebie nowe gadżety i wszystkie przyjemności w życiu, ale przynajmniej nie będziesz przez całe życie biedakiem. Pozdro. Tym optymistycznym akcentem kończę ten bezsensowny wywód samozwańczego coacha z internetu i powoli się żegnam, chociaż na temat dywidend i korzyści z nich płynących mógłbym chyba już napisać książkę albo nagrać 10-godzinny monolog.
Dajcie znać, jak kształtują się Wasze słupki wypłat dywidend w tym roku i czy chcecie więcej materiałów na ten temat. Jeszcze na koniec poproszę o łapkę w górę, czy tam komentarz i przypomnę, że te akcje dywidendowe oraz ETF-y, o których mówiłem, można kupować na koncie w XTB, a wszystkie przydatne linki są w opisie filmu. Ja mówię o tym XTB nie tylko dlatego, że z nimi współpracuję i jestem akcjonariuszem tej firmy, ale no jest to spółka polska, sam z tego konta korzystam, jest dobre, więc czemu by nie polecać. W tym materiale to już wszystko, a my jak zwykle słyszymy się niebawem. Cześć.